Mamy bardzo szerokie portfolio produktowe, bo rozumiemy, że agencje współpracują z bardzo wieloma branżami i ich potrzeby są bardzo szerokie, dlatego staram się zaspokoić je wszystkie, więc od wszystkich materiałów poligraficznych poprzez ciekawe materiały kaszerowane premium, gry, gadżety. Tak naprawdę my zajmujemy się wszystkim dla agencji i maksymalnie ją odciążamy. Mamy szeroki wybór produktów, bardzo szybkie czasy realizacji, co jest, myślę, że mega ważne. Udzielamy pełnego wsparcia technicznego i graficznego, ale też realizujemy niestandardowe i szalone pomysły, albo przynajmniej jak najbardziej w nich pomagamy.
Termin realizacji standardowy jest pięciodniowy na większość naszych produktów, natomiast słyniemy również i zasłynęliśmy na rynku głównie z realizacji kalendarzy w trybie turbo. Ekspresowa realizacja w jeden dzień daje nam przewagę konkurencyjną na rynku, bo tego nie robi nikt.
Jeżeli jest jakaś potrzeba, nie wiem, targów czy jakichś innych wydarzeń, to jak najbardziej można też w ciągu jednego dnia wykonać, oczywiście po wcześniejszym konsultacji z handlowcem, który sprawdzi możliwości produkcyjne.
To, że kierownik produkcji czy ja możemy podejrzeć sobie, na jakim etapie zlecenia jest dane zlecenie klienta, to też bardzo pomaga handlowcom, bo oni przychodząc do nas bądź na zebraniach, pytając się o konkretny numer, bo wiadomo, są sytuacje, w których trzeba coś przyspieszyć, tak? No klienci tego oczekują w niektórych przypadkach, to możemy od razu zareagować, zobaczyć, że tutaj zostało się jeszcze tyle, tyle etapów do wykonania, jesteśmy na tym, nie ma zbędnego szukania, biegania po produkcji po, i takiego mówienia, no sprawdzę Ci to za godzinę, bo my jesteśmy w stanie to zrobić od razu w tym samym momencie, już wiemy, aha, dobrze, tutaj jest teraz na foliarce, jeszcze musi przejść ten, ten, ten etap. I P O pokazuje taki szacowany termin realizacji i możemy wtedy przyspieszyć dane zamówienie. I P O też daje takie możliwości, w którym możemy przyspieszyć sobie jedno, dwa, trzy, cztery zamówienia, które są traktowane priorytetowo przez system, no i wiadomo, one wtedy szybciej wychodzą, nie?
Realizujemy wszelkie niestandardowe zapytania, które są zgodne z naszą technologią. Jeśli jest tylko jest taka możliwość, zawsze pomożemy.
Możliwości nawet do końca ich nie znamy, jakie są, bo yy, gdzie jest, gdzie się, gdzie się wyczerpują, ponieważ no, klienci mają bardzo wiele różnych zapytań i większość z tych zapytań jesteśmy w stanie na naszym sprzęcie wykonać. Co więcej, takie produkty niestandardowe mogą też wejść do, do stałej oferty na przykład, która jest widoczna tylko dla klienta, że tylko klient ma do niej dostęp, że możemy stworzyć jakiś unikalny produkt, nie wiem, na przykład puzzle jakiejś nie, nie, nietypowej ilości elementów albo ilości kształtów i ten, ten produkt umieścić dla klienta.
Chyba byłem jednym z nielicznych handlowców przynoszących najbardziej niestandardowe realizacje na rynku.
Od produktów zbliżonych do naszych produktów poprzez bardzo nietypowe produkty, w których wykorzystywaliśmy nasze możliwości techniczne.
Dla agencji reklamowych mamy też przygotowane pakiety próbek, bo ważne jest, żeby też zobaczyć, jak, jak produkt wygląda, sprawdzić sobie jakość i pokazać też swojemu klientowi. Mamy przygotowane e, pakiety kalendarzy, e, osobny też pakiet produktów e, kaszerowanych, to jest segregatorów, e, clipboardów, e, konotatników. Mamy też pakiet gier i puzli oraz pakiet też produktów ze złoceniami, w których można zobaczyć, jak wyglądają poszczególne uszlachetnienia.
Nakład nie jest dla nas problemem, bo możemy zrealizować zarówno bardzo małe nakłady, jak i bardzo duże. Chcemy, żeby nasz klient znalazł u nas dokładnie to, czego szuka, bez względu na to, jak duże jest jego zamówienie.
Standardowo agencje zamawiają wysyłki no name, czyli towar produkowany u nas bezpośrednio wyjeżdża do klienta, czyli agencja, składając zamówienie, podaje tylko, gdzie trzeba wysłać i my już tam wysyłamy. Wiele agencji nigdy nie widziało nawet swoich produktów, ponieważ jest to, to dużo prostsza, wygodniejsza i tańsza, tańsza oferta. Dodatkowo też zamawiając produkt, który jest wysłany na wiele oddziałów, można też podzielić go na odpowiednie paczki, tak jak klient sobie życzy, i porozsyłać taką tak zwaną multiwysyłką na różne oddziały.
Nie dalej jak tydzień temu obchodziliśmy już dwudziestolecie istnienia firmy. I tu spotkaliśmy się przez te lata z wieloma takimi tematami dotyczącymi nas, nas, że my nie jesteśmy producentem, a jesteśmy pośrednikiem. Nie ma nic bardziej mylnego. Wszystko produkujemy u siebie. Nie ma nic, co byśmy sprowadzali z rynku chińskiego lub jakiegokolwiek innego rynku. Wszystko produkujemy u siebie dzięki wspaniałej załodze, dzięki wspaniałemu działowi handlowemu, który jest w stanie klientowi zaproponować naprawdę wiele, wiele rzeczy z dziedziny tutaj poligrafii. Jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju udogodnienia dotyczące tam powiedzmy rabatów, bliższej współpracy i tak dalej, oczywiście tak, oferujemy to wszystko, co inni, tylko lepiej. Tylko lepiej. Myślę, że będzie okazja się przekonać. Nie powinniście się Państwo obawiać, bo wszelkiego rodzaju obawy, myślę, że tutaj mój dział graficzny, tak jak i produkcja, rozwieje szybciutko, a efekt tego będzie fantastyczny.